To jest mój kolejny odcinek na kanale z Minecrafta, ale to jest drugi odcinek z serii One Block, czyli jeden blok. Na ostatnim odcineczku sobie kopaliśmy właśnie ten blok, gdzie widzicie teraz po prawej stronie stone'a. Właśnie tego stone'a sobie kopaliśmy, znaczy drewno sobie kopaliśmy, bo to był pierwszy jakby poziom. Jak możecie, a nie, jednak nie możecie zauważyć, bo nie wiem, co się stało, ale jeszcze kilka minut temu było widać wszystkie 10 biomów. Ale między odcineczkiem sobie zrobiłem mega, mega dużą farmę, a raczej taki mini, można powiedzieć mini zoo, które wam za chwilkę pokażę. I przekopałem się właśnie do drugiego poziomu, do drugiego biomu, czyli tego kamiennego, czy tam kopalni itp. itd. Wiecie, że już pierwszy biom skończyłem. Ale zanim to subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę pod filmikiem, napiszcie komentarz, a będę takich filmików nagrywał więcej. No i cóż widzowie, lecimy po 800 subskrypcji, więc subujcie, łapkujcie, komentujcie, a my przechodzimy do tematu odcineczka. Tak widzowie, takie coś udało mi się stworzyć. Czy wy to widzicie? Takie coś na One Blocku stworzyć, to nie wiem, czy wiecie, ale no <laughs> tyle czasu trzeba tu poświęcić. Zobaczcie, po lewej stronie mamy lamy, tutaj już mamy mega dużo kurczaków, tutaj mamy owce, tutaj mamy świnki, tutaj mamy krówki te, wiecie, grzybowe i tutaj mamy krówki te zwykłe. Tutaj będziemy musieli dokończyć, i żeby sobie to jeszcze powiększyć, bo to nie jest dokończone, ale widzowie, nie wiem, czy wiecie, ile ja czasu musiałem poświęcić. Zobaczcie, ile tutaj dirta mam, zobaczcie, ile ja tutaj mam desek. Pewnie zapytacie mi, czy nie jest mi szkoda tego, to odpowiedź jest prosta, że nie, bo widzowie, deski deskami, jeszcze mamy tutaj sadzonki drewna, więc sobie na luzie możemy posadzić, ale czy wy widzicie, ile ja musiałem poświęcić czasu? Wiecie, ile tutaj musiałem wykopać dirta? Jeszcze tutaj już trawka prawie wszędzie zarosła. Ile ja musiałem poświęcić czasu, żeby te zwierzątka tutaj do, wiecie, do tych jakby, no wiecie, zagród wsadzić. I po pierwsze zbudować to, wykopać deski. No naprawdę tutaj poświęciłem masę, ale to masę czasu, więc docencie to jakąś łapką, subem i kom, żeby było mi miło i żebym nagrywał więcej takich odcinków, bo staram się dla was robić wszystko, ile mogę i naprawdę to mi wychodzi, tak mi się wydaje. Teraz sobie muszę zobaczyć jedną rzecz. Raz, dwa, trzy, cztery. Na 4 to robiłem, więc raz, dwa, trzy, cztery. Ok. I tutaj będzie ok, takie coś. I tutaj będą Półpłytki i tutaj od góry będą deski. Tylko teraz sobie to musimy siekierką zakorować, żeby było takie lepsze, ładniejsze to drewno. I teraz musimy sobie dobudować tutaj dirta. Mam nadzieję, że nam starczy, chociaż powinno na luzie starczyć i starczy, bo mamy dużo dirta, dużo sobie pokopałem poza odcineczkiem. Na kolejnym odcinku będziemy sobie robili farmy drzewek lub po prostu nieskończone źródełko wody. O, świnka! Aha, myślę, że one wyszły, nieważne. To nie wiem, jak to się stało, bo mamy tutaj wodę, widzowie, a nie, nie zrobimy tego, nie zrobimy farmy kamienia, bo musimy mieć jeszcze lawę, a lawa nam jeszcze nie wypadła, czyli wypadnie może nam dzisiaj, chociaż dzisiaj będzie krótszy odcinek, widzowie. Ostatnio był bardzo długi. Skąd te zwierzątka wychodzą? Co jest grane, widzowie? Skąd one wychodzą? Okej, to może sobie je zabijemy, żeby mieć jedzonko jakiekolwiek, ale trochę beka, beka, bo ani tutaj nie ma nic otwartego. Ja nie wiem, skąd one wyszły, ale okej. Dobrze, że wyszły, przynajmniej mamy jedzonko i wełnę udało nam się zdobyć. No i okej, więc sobie kontynuujemy dalej, widzowie. Tutaj sobie musimy zrobić, a jeszcze płotki musimy wziąć, płotki. Mam nadzieję, że mamy, widzowie, chyba mamy. Pamiętam, że robiłem. Nie mamy płotków, widzowie. Jest trochę unlucky, ale zaraz będziemy mieli, widzowie. Teraz sobie musimy zrobić patyki, to może zrobimy tak, ok. I teraz musimy sobie zrobić, a nie, deski mamy, to po prostu musimy sobie zrobić płotki, które sobie właśnie w tym momencie zrobiliśmy, więc idziemy je postawić. Tak jak mówię, ten odcineczek nie będzie długi, bo ostatnio robię bardzo długie. Ostatnio był jakiś 308-minutowy z Survivala, więc dzisiaj będzie tak, nie wiem, maksymalnie 10 minut, może trochę więcej, ale tak jak mówię, dzisiaj nie będzie ten taki dłuższy odcineczek, chociaż myślę, że 10-15 minut to i tak jest dużo, widzowie, to i tak jest dużo. Pewnie mnie zapytacie, widzowie, dlaczego tutaj nie ma dachów. To odpowiedź jest prosta, one będą, ale nie ma ich jeszcze w tym momencie, bo muszę mieć jakąś dobrą koncepcję, jak te dachy zrobić, żeby były ładne, bo te mini zoo, które właśnie teraz robię, to o, zobaczcie, od góry, to myślę, że naprawdę jest spoko, naprawdę ładnie wygląda. Mnie także chwalę, ale widzowie, na One Blocku zbudować takie cudo, no to jest trochę wyczyn jest, więc teraz raz, dwa, trzy, cztery. Tak myślę, że sobie skończymy tą farmę, pokopiemy sobie trochę tego kamienia i będziemy kończyli powoli. Ale tak jak mówię, ten odcineczek jak zobaczycie za około 2 tygodnie, bo ja mam teraz tyle filmów na zapas nagranych, że to wam się w głowie nie mieści, widzowie.
Naprawdę sporo filmów na zapas mam nagranych, więc o to ja się nie boję. Teraz sobie zrobimy... Oj, kolejna krówka, skąd? Skąd tam się tyle mobów respi? Nie wiem, widzowie. Możecie napisać w komentarzach, skąd tutaj się tyle mobów respi, bo ja tego nie mogę obczaić. Okej, tutaj tą krówkę jeszcze musimy zabić, bo jak już się zrespiła, to niech będzie, przynajmniej da nam jedzonko. Skóra i to. I teraz, widzowie, musimy tam dokończyć. Okej, tutaj płotki postawić. Raz, dwa, trzy, cztery. I tutaj raz, dwa, trzy. I tutaj raz, ojć. Spadłbym, widzowie. Więc trochę unlucky byłoby, chociaż i tak mam zachowaj ekwipunek, więc o to się nie boję. 3 i 4. Dobra, widzowie, i teraz musimy okorować, tylko musimy iść teraz po siekierkę. No i kolejne zwierzątka. Nie, ja nie wiem, widzowie, nie wiem, co tutaj się w ogóle odwala, ale trochę jest, no i fajnie, i nie fajnie, bo z jednej strony fajnie, że są zwierzątka, ale z drugiej strony też ich jest trochę za dużo już, bo jak tutaj mają tak chodzić, wiecie, tak jak chcą, to trochę słabo, bo wiecie, zo to zo, a one chodzą jak chcą, widzowie, zobaczcie, tak teraz. I teraz trzeba je po prostu zabić, i jak mamy tak zabijać je co 5 sekund, to trochę unlucky. Okej, tutaj musimy ziemię okorować. Gdzie ja miałem okorować coś? Czy nie miałem okorować? Dobra, nie wiem, widzowie. No i dobra, skończyliśmy, widzowie. Tak się prezentuje nasze zoo. Takie mini zoo. Krówki, krówki, świniaki, owieczki, lamy i kurczaki. Tą owieczkę spróbujemy zabić, żeby jej nie zrzucić. Dobra, jednak okej. Jedzonko udało nam się zgarnąć. Tego świniaka też zabijamy. No i widzowie, powoli będziemy kończyli. Tak mówiłem, jeszcze sobie pokopiemy kilka tam bloków. No i naprawdę już będziemy kończyli, bo teraz nie chcę jakoś takich długich odcineczków robić. Może kolejny będzie dłuższy, jeśli chcecie, to napiszcie w komentarzu. Teraz sobie wszystko odłożymy ładnie do skrzyneczki. Boję się też, że teraz będą creepery, więc jakiś magazyn też by się przydało w przyszłości zrobić. I to nie wiem, czy nie zrobimy tak niebawem. Naprawdę ja się o te itemki boję trochę. No i widzowie, przekopaliśmy się, tak jak mówiłem, do nowego biomu, więc teraz sobie trochę pokopiemy, tam nie wiem, ile, 20 bloków, ok, kamień, kamień, ok, skrzyneczka, dwa żelaza, dwa żelaza, tam się naprawdę, widzowie, przyda i strzały, strzały też na one blocku się przydadzą, więc oto jestem, że z tego jestem zadowolony i na naszych oczach, zobaczcie sami, widzowie, zrespiły się krówki, więc trochę nie wiem dlaczego, Z jakiego powodu, ale jeśli wiecie, to napiszcie w komentarzu. Kolejna skrzynka, kolejne strzały i hełmik. Więc hełmik sobie możemy założyć. Więc od dzisiaj wyglądamy tak, widzowie. Tak wyglądamy z hełmikiem. Myślę, że spoko. Krówka do nas idzie. Mam nadzieję, że krówka nas nie zrzuci. Odkładamy sobie teraz strzały. Zaraz sobie odłożymy skrzynki. No i widzowie, oj, gravel, gravel, tego się nie spodziewałem, okej. Teraz granit, czy to jest dioryt? Dioryt, dioryt. Okej, to jest andezyt, tak dobrze myślę? Chyba to jest andezyt, tak, andezyt. Ten zwykły stone, czyli wypadnie nam bruk. Ja za długo znam tego Minecrafta, widzowie, żeby takich rzeczy nie wiedzieć. Więc umówmy się, że kopiemy, dobra, krówka i tak. Zobaczcie, co tutaj się w ogóle dzieje. Ile tu jest krówek, ile tu jest zwierząt. Umówmy się, widzowie, że kupiemy, nie wiem, 20 bloków i kończymy. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, o, węgiel. To się też przyda. Szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty. Szkoda, że nie mamy, widzowie, łóżka, bo byśmy się przespali. To jest chyba 12 blok, 13, 14, 15, 16, 17, kolejny węgiel, 18, 19 i 20. Więc widzowie, takim akcentem sobie skończymy ten odcineczek. Mam nadzieję, że Wam się ten odcineczek podobał. W międzyczasie pokopię sobie więcej, może więcej tego kobla będzie, andezytu, diorytu, węgla itp. itd. Może jeszcze jakieś skrzyneczki będą. Więc mam nadzieję, widzowie, że Wam się odcineczek spodobał. Naprawdę się w tej serii staram. O, jeszcze mamy kilof, więc możemy te kilofy sobie połączyć i będziemy mieli lepszy kilof, jakby o właśnie, o takie coś mi chodziło. No i cóż, widzowie, takim akcentem sobie kończymy odcineczek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zaczęliśmy w noc, w dzień, skończymy w nocy, więc tak jak mówię, sub, łapka, kom i będę więcej nagrywał odcinków z tej serii. Więc dzięki za obejrzenie, pamiętajcie, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie i do następnego. Cześć!